Dzień dobry, dziś pokażę, jak zrobić sztucznego wirusa. Hech. Każ każdy włącza nowy skrót. Otworzy nam się tabelka. W ten skrót wpisujemy S, H, U, S, H, U, D, O, W, N, shutdown i bierzemy spacja, myślnik S, spacja, myślnik plus i spacja i wpisujemy na przykład na ile sekund. Ja wezmę na dziewięć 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 dziewięć. dziewięćset spacja, myślnik C, spacja i teraz wpisujemy na przykład jakąś ksywkę. W, I, R, U, S, dwa. Tego bierzemy dalej. Jak nazywa się nasz, na przykład weźmiemy ikonkę. N, A, R, C. Każdy wie, gra, jakaś narc. Bierzemy narc, właściwości. Wyskoczy nam tabelka. Bierzemy zmień ikonę. Bierzemy przeglądaj. Ja mam narc na przykład z pulpit w gry. Taka ikonka. I naciskamy i automatycznie nasz komputer się wyłącza. Dziękuję specjalnie dla